Masz przed sobą chwilę, która wydaje się nie pasować do codziennego rytmu życia. Zerkasz na zegarek, widzisz, że jest gdzieś między trzecią a piątą nad ranem i czujesz, że większość ludzi w takiej sytuacji przeciągnęłaby się, odwróciła na drugi bok i poszła dalej spać. Wydaje im się, że ten moment wczesnego poranka nie ma większego znaczenia, że to jedynie czas na dodatkowe minuty snu. Ty jednak czujesz coś innego. Czujesz, że jest w tym momencie pewna niezwykła przestrzeń, szansa na wprowadzenie w życie zmian, których tak bardzo pragniesz. Jeżeli raz po raz budzisz się w tych nietypowych godzinach, to być może wcale nie jest to przypadek ani dokuczliwa bezsenność. To może być subtelny sygnał z twojego wnętrza, zaproszenie do tego, aby wykorzystać tę ciszę i spokój, kiedy świat wokół jeszcze śpi, do odkrycia czegoś nowego i zbudowania podstaw przyszłego sukcesu. Właśnie wtedy, kiedy umysł nie zdążył się jeszcze zagalopować w natłoku codziennych spraw, kiedy ciało jest w stanie przejścia ze snu w jawę, pojawia się niezwykła okazja, żeby świadomie przekierować własne energie i przestawić je na tory rozwoju. Jest coś magicznego w stanie psychofizycznym pomiędzy trzecią a piątą nad ranem. W tym czasie twój mózg bywa bardziej podatny na nowe sugestie i kreowanie wizji, a granica między świadomością a podświadomością jest nieco cieńsza niż w środku dnia. Dlatego właśnie wtedy otwierają się drzwi do głębszych zmian. Wiele osób z góry uznaje, że nie są rannymi ptaszkami albo twierdzą, że potrzebują więcej snu. Może i to prawda w ich przypadku, ale często jest też tak, że to nasze nawyki i przyzwyczajenia definiują, kim jesteśmy i jakie mamy możliwości. Jeżeli więc nauczysz się choćby przełamywać te schematy, jeśli zamiast marudzić, że jest za wcześnie, spojrzysz na tę porę z wdzięcznością, zrozumiesz, że kryje się w niej przestrzeń do pracy nad sobą, zaczniesz dostrzegać rezultaty przekładające się na każdą dziedzinę twojego życia. Pierwsze, co warto zrobić, gdy zauważysz, że obudziłeś się w tych godzinach, to zwrócić się do medytacji. Nie chodzi o to, by usiąść i w nerwach próbować uciszyć wszystkie myśli, lecz by wypracować prostą, lecz skuteczną praktykę, która przeorganizuje twoje fale mózgowe i twój sposób patrzenia na rzeczywistość. Wyobraź sobie, że siedzisz wygodnie, zamykasz oczy i bierzesz kilka bardzo głębokich wdechów. Przy każdym wdechu masz wrażenie, że twoja klatka piersiowa wypełnia się światłem i spokojem, a przy każdym wydechu puszczasz wszystko, co jest napięciem lub stresem.
Następnie zwróć uwagę na swoje serce. Postaraj się je poczuć, jak bije w piersi. Wyobraź sobie, że promieniuje ciepłym, złocistym blaskiem. Niech ten blask rozleje się z serca na całe ciało, do płuc, brzucha, ramion, dłoni, nóg, aż po czubek głowy i czubki palców u stóp. W ten sposób wprowadzasz się w stan, w którym czujesz spokój, a zarazem gotowość do przyjmowania tego, co najlepsze. Potem skup się na tym, co chciałbyś poczuć w ciągu zbliżającego się dnia. Może to być pewność siebie, entuzjazm, kreatywność czy życzliwość. Tak naprawdę nie musisz ograniczać się do jednej emocji. Ważne, żebyś mocno wszedł w ich odczuwanie, pozwolił im przepełnić całe ciało. Później, kiedy już ten stan emocjonalny będzie mocno w tobie zakotwiczony, zacznij wyobrażać sobie swoją przyszłość w jej najbardziej upragnionym kształcie. Może to być wizja ciebie na scenie, przemawiającego do tysięcy ludzi. Może to być obraz zdrowego ciała biegającego swobodnie brzegiem morza, a może dom pełen bliskich ci osób, gdzie panuje radość i harmonia. Zrób wszystko, żeby ten obraz był pełen szczegółów, barw, dźwięków, zapachów, a przede wszystkim odczuć w ciele. Im więcej zmysłów zaangażujesz, tym bardziej twój umysł zacznie tę wizję traktować jak rzeczywistość, do której warto dążyć. Przyjemnym efektem ubocznym takiej medytacji jest to, że dosłownie przesterowujesz swoje mózgowe okablowanie, tworzysz nowe ścieżki neuronalne skierowane na rozwój, na pozytywne rozwiązania i dostrzeganie okazji. Bardzo często ludzie, którzy regularnie w ten sposób pracują, doświadczają nieoczekiwanych zbiegów okoliczności, poznają odpowiednich ludzi, dostają olśnienia twórcze i mają poczucie, że życie zaczyna im sprzyjać. Nie jest to żadna magiczna sztuczka, tylko rezultat świadomego skupienia myśli i energii na tym, czego się pragnie. Nauka mówi nam, że wszystko jest wibracją, także nasze emocje i intencje, więc jeśli uczysz się nastawiać na wyższe częstotliwości, to po prostu inaczej wchodzisz w interakcję z otaczającym światem. Wiele osób próbuje medytować i szybko się zniechęca, bo chcieliby natychmiastowych cudów. Jednak tak jak z ćwiczeniami fizycznymi, nikt nie nabuduje atletycznej sylwetki po dwóch wizytach na siłowni. Trzeba konsekwencji, bo tylko tak wytrenowujesz mózg i świadomość w nowym kierunku. Drugie, co może okazać się wręcz zbawienne o świcie, to poruszenie ciała. Wcale nie musisz skakać jak przy intensywnym treningu, wyciskając siódme poty, choć jeśli masz ochotę na energiczny fitness, nic nie stoi na przeszkodzie. Chodzi jednak o uważny, pełen spokoju ruch, który pobudzi krążenie, rozciągnie mięśnie, a jednocześnie pozwoli ci zakotwiczyć się w tu i teraz. Możesz zrobić serię prostych ćwiczeń rozciągających albo wypróbować elementy jogi. Wystarczy, że staniesz prosto, Weźmiesz kilka głębszych oddechów i zaczniesz się delikatnie poruszać, kołysząc biodrami, rozluźniając barki, obracając szyję lub lekko skręcając tułów raz w jedną, raz w drugą stronę. Wyobrażaj sobie, że wraz z każdym ruchem przepływa przez ciebie orzeźwiająca energia, która usuwa zastałe blokady i pozwala ci przywitać nadchodzący dzień z lepszym samopoczuciem. W tym stanie możesz pójść o krok dalej i skupić się na własnej sile życiowej. Często w tradycyjnych praktykach wschodnich mówi się o energii, która krąży w ciele przez różne centra, zwane czakrami. Nie musisz być ekspertem, żeby zacząć się nimi interesować. Wystarczy, że wyobrazisz sobie, iż w okolicy podstawy kręgosłupa masz wir energii, który, gdy go pobudzasz ruchem i oddechem, zaczyna świecić coraz jaśniej i obracać się coraz szybciej. Potem ta energia płynie w górę kręgosłupa, dociera do serca, gdzie robisz moment pauzy i wyobrażasz sobie, że to ciepłe światło wypełnione jest wdzięcznością i miłością, które rozsyłasz w eter do wszystkich istot. Następnie dalej płynie ona przez gardło, czoło aż do czubka głowy, skąd wyobrażasz sobie niewidzialną nić łączącą cię z ogromną mądrością, przenikającą całą rzeczywistość. Po paru minutach takich ruchów i świadomych oddechów stoisz spokojnie, czując, jak ciało jest wybudzone i lekkie, a jednocześnie ukorzenione. Zamiast walczyć z sennością kawą czy herbatą, dajesz sobie zastrzyk naturalnej energii. Dodatkowo wyzwalasz endorfiny, które poprawiają nastrój, dzięki czemu trudniej będzie cię wytrącić z równowagi w ciągu dnia. Taka praktyka, powtarzana dzień za dniem, potrafi całkowicie zmienić sposób, w jaki podchodzisz do codziennych obowiązków. Czujesz w sobie więcej uważności na sygnały płynące z ciała, na przykład wiesz, kiedy potrzebujesz odpoczynku, a kiedy masz zapas sił, by zrobić coś kreatywnego. Trzecie, co może radykalnie wpłynąć na twoje życie, to nauka nowych rzeczy właśnie w tym wyjątkowym przedziale czasowym. Kiedy świat jeszcze śpi, kiedy jest cicho i nic cię nie rozprasza, twój umysł jest szczególnie chłonny na wiedzę. Możesz więc wykorzystać te minuty czy godziny na czytanie książki, słuchanie podcastu, oglądanie wykładu online czy analizowanie materiałów, które cię zainteresowały. Kluczem jest świadomy wybór tego, czego się uczysz. Jeżeli wybierzesz coś, co faktycznie cię fascynuje albo w jakiś sposób łączy się z twoimi planami i marzeniami, przyswajana wiedza zacznie budować w twoim mózgu nowe połączenia, skojarzenia i idee.
Możesz nawet po zakończonej lekturze czy przesłuchaniu wykładu wyobrazić sobie, że tłumaczysz zdobytą wiedzę komuś zupełnie początkującemu. Ta technika, przypominająca nauczanie wyimaginowanego ucznia, genialnie wzmacnia zapamiętywanie i pozwala wyłapać luki, które wciąż masz w głowie. Jeśli coś szczególnie cię zafascynuje, zadaj sobie pytanie, jak możesz to wykorzystać w praktyce, jak to się łączy z twoimi długoterminowymi celami. Każdy nowy fakt czy ciekawostka może stać się iskrą, która rozpali w tobie motywację i zaprowadzi do nieoczekiwanych odkryć. Być może dowiadując się o najnowszych badaniach nad neuroplastycznością mózgu, zrozumiesz, że w każdym momencie życia możesz zmienić swoje nawyki, bo twoje komórki nerwowe adaptują się do nowych warunków, jeśli wykażesz się cierpliwością i uporem. A może studiowanie zagadnień związanych z fizyką kwantową otworzy ci oczy na to, jak potężną rolę odgrywa obserwacja i nastawienie w kształtowaniu twojej rzeczywistości. Te trzy elementy, medytacja, ruch ciała i nauka, fantastycznie się wzajemnie wspierają. Gdy medytujesz, twoja koncentracja rośnie i potem łatwiej ci skupić się na przyswajaniu nowej wiedzy. Kiedy poruszasz ciało, energia zaczyna lepiej krążyć, co wpływa na bardziej optymistyczny stan umysłu wspierający medytację. Nauka z kolei dostarcza ci świeżych inspiracji, nowych idei, które możesz wplatać w swoje wizualizacje czy refleksje podczas ćwiczeń. W ten sposób każdy z tych filarów napędza kolejne, tworząc wspaniały krąg rozwoju i samodoskonalenia. Jest jednak pewna czwarta rzecz, którą możesz dodać do porannej rutyny, choć może zdawać się zupełnie niepasująca do reszty. Właśnie o to chodzi, żeby trochę przełamać schemat i pobudzić jeszcze inne obszary swojej kreatywności. Możesz na przykład zrobić coś całkowicie abstrakcyjnego, jak namalowanie szybkiego, spontanicznego rysunku tego, co ci się śniło albo co przyszło ci do głowy w momencie obudzenia. Nie musi to być dzieło sztuki. Nawet kilkanaście kresek i przypadkowych kolorowych plam może cię zdziwić tym, jak potrafi odzwierciedlać nastrój albo myśl krążącą pod skórą. Możesz też króciutko spisać jakieś pojedyncze zdanie, które nie ma sensu z zewnątrz, ale w tobie coś porusza. Taka mini aktywność oderwana od reguł daje sygnał twojej głowie, że oto witasz poranek nie tylko dyscypliną, lecz także twórczą wolnością. To może brzmieć dziwnie albo nawet niepoważnie, ale często takie krótkie, niepasujące działania wybijają nas z rutyny i poszerzają pole percepcji, co ostatecznie przekłada się na lepszy dostęp do własnej intuicji. Bez względu na to, czy jesteś osobą, która łatwo się budzi o świcie, czy dotąd uznawałeś się za nocną sowę, możesz spróbować choć przez kilka dni zastosować tę poranną praktykę i sprawdzić, co się stanie.
Być może w pierwszych dniach poczujesz opór, bo organizm będzie domagał się kolejnej godziny snu, a w głowie pojawią się wymówki: po co mi to? Przecież mogę zrobić to później. Jednak prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy pomimo oporu postanawiasz zaufać procesowi i wytrwać. To tak, jakbyś sadził w ogrodzie nasionka. Na początku nic nie widać, ale pod ziemią zachodzą procesy, z których dopiero po jakimś czasie wyrasta roślina. W twojej świadomości też zajdzie pewna zmiana, którą z czasem zaczniesz zauważać w sposobie myślenia i reagowania na świat. Możesz też zauważyć, że ludzie z twojego otoczenia nie zawsze zrozumieją, co robisz. Niektórzy będą pytać, po co tak wcześnie wstawać? Przecież to męczące i nienormalne. Czasem możesz poczuć, że musisz się tłumaczyć albo bronić. I to jest całkiem naturalne, bo wykraczasz poza schemat przyjęty przez większość. Pamiętaj jednak, że kiedy ludzie zaczną dostrzegać, że jesteś bardziej spokojny, pewny siebie, twórczy, mniej podatny na stres i że wyglądasz, jakbyś miał więcej czasu na wszystko, wtedy mogą zacząć się interesować, jak to możliwe. Twoja postawa stanie się dla nich żywą inspiracją. I nawet jeżeli nie przekonasz wszystkich, to już sam fakt, że robisz coś dobrego dla siebie, jest wystarczający. Kluczem do wykorzystania tej porannej praktyki jest konsekwencja. Zrób to raz, drugi, piąty, czternasty i obserwuj, jak stopniowo zmienia się twój organizm i umysł. Jeśli podejdziesz do tego z otwartością, możesz odkryć, że zaczynasz mieć więcej energii przez resztę dnia i że wieczorem zasypiasz z większym spokojem. Możliwe, że łatwiej jest ci wtedy utrzymać koncentrację w pracy czy szkole, bo nauczyłeś się w krótkim czasie rano ciszy, skupienia i uważności. Kiedy wchodzisz w kolejne dni, tygodnie, miesiące, dostrzeżesz, że stopniowo w twojej podświadomości kiełkują nowe przekonania. Zaczynasz bardziej ufać sobie, a przez to stajesz się gotowy wchodzić w nowe sytuacje, podejmować wyzwania i realizować projekty, które wcześniej wydawały ci się zbyt trudne lub odległe. W pewnym momencie możesz doświadczyć tak zwanej stanu przepływu, kiedy pracujesz albo tworzysz, a czas jakby przestaje istnieć. To zjawisko, w którym jesteś tak zanurzony w danej czynności, że nie czujesz presji z zewnątrz ani zwątpienia wewnątrz. Ten stan nie jest zarezerwowany dla wąskiej grupy wybrańców. Każdy, kto kultywuje uważność, ciało naenergetyzowane ruchem i otwartość na naukę, może częściej w niego wchodzić. A ponieważ rano budujesz solidne fundamenty, to w ciągu dnia łatwiej jest ci do tych fundamentów sięgać.
Może zdarzyć się też tak, że z czasem zaczniesz intuicyjnie wyczuwać różne szanse i rozwiązania. Poczujesz, że wchodzisz w swoisty taniec z rzeczywistością, w którym twoje myśli i pragnienia zdają się znajdować odpowiedź w postaci okoliczności, ludzi i propozycji przychodzących w odpowiednim momencie. Nie trzeba tego nazywać żadnym cudem ani czarami. To raczej kolejny etap synchronii między tym, co masz w sobie, a tym, co jest na zewnątrz. Twoja świadoma praca w ciszy poranka wzmacnia koncentrację na tym, czego pragniesz doświadczyć i otwiera cię na możliwości, które wcześniej umykały twojej uwadze. Jeżeli jednak nie jesteś w stanie codziennie budzić się w tak wczesnych godzinach, to nie traktuj tego jako porażki. Znajdź swój własny czas, który też będzie względnie spokojny i wolny od rozpraszaczy. Dla niektórych idealną porą może być wczesny wieczór, zanim domownicy wrócą lub zanim sam pójdziesz spać. Dla kogoś innego popołudnie w weekendy. Najważniejsza jest sama intencja, by zapewnić sobie moment skupienia, ciszy, kontaktu z ciałem i nauką. Jeśli mimo to zdarza ci się naturalnie obudzić o czwartej nad ranem, warto spróbować, choć przez parę minut, zamiast od razu wracać do snu, poczuć ten wymiar przedsionka dnia, w którym możesz sadzić nasiona przyszłych sukcesów. Codziennie podejmowany wysiłek, by spojrzeć w głąb siebie, poruszyć ciało i poszerzać horyzonty poprzez zdobywanie wiedzy, jest jak proces pielęgnowania cennego ogrodu. Na początku wydaje się, że nic się nie dzieje, że czasami wręcz jest trudniej niż było. W pewnym momencie jednak zaczynasz dostrzegać pierwsze oznaki wzrostu. Więcej wewnętrznego spokoju, mniejszą skłonność do narzekania, łatwiejsze rozwiązywanie konfliktów, intensywniejsze chęci do twórczej pracy. A kiedy ten ogród stanie się bujny, masz szansę zebrać owoce w postaci realizacji swoich dążeń i planów, zbudowania zdrowych relacji, poprawy samopoczucia, a nawet uzyskania pewnej głębszej radości bycia. Odpowiedzialność za to, jak wygląda twoje życie, spoczywa na tobie. Przebudzenie w niecodziennych godzinach może być symbolem większego przebudzenia w szerszym sensie. Decyzja, co z tym zrobisz, zawsze będzie należeć do ciebie. Być może taki poranny tryb nigdy nie będzie ci do końca odpowiadał, ale istnieje szansa, że okaże się największym darem dla twojego rozwoju. Warto przynajmniej spróbować i sprawdzić, co się wydarzy, jeśli potraktujesz budzenie się o świcie jako możliwość, a nie problem. Wypróbuj tę praktykę przez kilka dni, potem przez kilka tygodni i patrz, jak zaczyna się zmieniać twoje postrzeganie siebie i świata.
Dzięki tej konsekwencji możesz osiągnąć stan, w którym czujesz większe połączenie z wewnętrzną intuicją, a zarazem lepiej rozumiesz mechanizmy rządzące twoimi myślami. Z upływem czasu odkryjesz, że trudne sytuacje nie paraliżują cię, tak jak wcześniej, bo potrafisz przejść nad nimi do porządku dziennego i szukać rozwiązań, zamiast koncentrować się na problemach. Zauważysz też, że masz w sobie więcej zrozumienia dla innych, bo wypływa to z twojego osobistego poczucia harmonii, którą wypracowujesz każdego poranka. Ta harmonia, rozciągnięta na coraz większe połacie twojego dnia, może pozytywnie wpłynąć na relacje z najbliższymi, współpracownikami, a nawet przypadkowymi ludźmi, których spotykasz w różnych miejscach. Czy to znaczy, że nie będziesz mieć już gorszych chwil, albo że nagle odpadną wszelkie wyzwania? Oczywiście, że nie. Życie jest pełne nieprzewidzianych zwrotów. Jednak dzięki regularnej praktyce twoja odporność psychiczna i emocjonalna wzrasta. Lepiej radzisz sobie z presją i stresem, bo rozwinąłeś nawyk wracania do swojego centrum spokoju, do stanu, który wypracowujesz w medytacji, ruchu i zdobywaniu wiedzy. I to właśnie na tym polega stopniowa transformacja, nie na eliminowaniu trudności, lecz na wewnętrznym przeobrażeniu, które pozwala inaczej reagować na cokolwiek cię spotyka. Tak więc kolejnym razem, gdy otworzysz oczy i zobaczysz, że jest jeszcze noc, a zegar wskazuje godzinę, przy której większość ludzi przewraca się na drugi bok, możesz wstać i spróbować tej niezwykłej rutyny. Usiądź choćby na parę minut w ciszy, pozwól swojemu sercu promieniować spokojem, porusz ciało, żeby wydobyć z niego naturalną energię, poznaj choć odrobinę nowej wiedzy, która cię zainspiruje i dodaj do tego coś nieprzewidywalnego, co pobudza twoją kreatywność. Może zadziać się niesamowita rzecz. Zaczniesz dzień z poziomu twórcy, a nie odtwórcy, z poczuciem, że to ty nadajesz kierunek i definiujesz, kim chcesz być i czego doświadczyć. Nie masz nic do stracenia, a bardzo wiele do zyskania. To zaproszenie do odkrycia, jak wielka moc drzemie w zwyczajnym, choć tajemniczym porannym przebudzeniu.